Pięćdziesiąte trzecie Dni Kłodzka, doroczne święto miasta organizowane przez miejskie instytucje kultury, już za nami. Tegoroczne obchody Dni Kłodzka były niekwestionowanym sukcesem. Święto miasta obfitowało w wiele ciekawych propozycji, zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. W Muzeum Ziemi Kłodzkiej odbywały się międzynarodowe konfrontacje fortepianowe młodych muzyków z Polski i zagranicy. W przyjaznym otoczeniu Mostu Świętego Jana można było spędzić czas z muzyką ludową oraz jazzową. Kłodzko przyłączyło się także do ogólnoświatowej akcji zapoczątkowanej przez amerykańskiego rapera, twórcy piosenki Happy. Na terenie Kłodzka nagrywano teledysk z udziałem tańczących mieszkańców. Najwięcej atrakcji czekało jednak na stadionie Kłodzkiego Centrum Kultury, Sportu i Rekreacji. Liczne występy taneczne na scenie, zabawy z publicznością oraz konkursy. Dla miłośników aktywnego spędzania czasu nie zabrakło sportowych atrakcji. Turniej piłki nożnej młodzików, mecz tenisa ziemnego oraz pokaz sztuki walk. Najważniejszym punktem tegorocznych Dni Kłodzka był koncert zespołu Perfect, legendy polskiej sceny rockowej. Wielotysięczna publiczność wypełniła szczelnie miejsce koncertu. Zespół wykonał swoje największe przeboje, wprawiając widownię w doskonały nastrój.
Czy zdecydowała się Pani dzisiaj przyjść tutaj specjalnie na koncert Perfektu?
Tak, specjalnie na koncert Perfektu, jako że przypominają mi się czasy y, przeszłe. Lubię y, Markowskiego, głównego solistę. Y, No i muzyka jest y, przyjemna, łatwa. Poza tym teksty są bardzo dobre.
Centrala też jest znana, także na centralę też przyjechaliśmy.
Od wielu lat słuchamy Perfektu, także mając okazję tutaj...
Dorastaliśmy, starzejemy się razem z Perfektem, także przynajmniej my, bo córka to akurat dorasta przy ich muzyce.
Myślę, że właśnie to, to niezależnie od pokolenia, tylko to jest taki zespół dla, dla polskiej sceny muzycznej, który po prostu jest czymś istotnym.
Ja się cieszę, że jest pogoda i że widzę uśmiechy na twarzach ludzi, to jest dla mnie najważniejsze. Myślę, że potrzebny nam jest taki relaks i poczucie bycia razem. To jest ważne i myślę, że nie żałujemy całego wysiłku organizacyjnego.
Czy pan również czeka na Gwiazdę Wieczoru?
Tak, oczywiście, to melodia mojej młodości i wzruszony jestem, bo to rzeczywiście kawał historii nie tylko polskiej muzyki rockowej, ale również historii Polski, bo ci ludzie też mieli wpływ na to, że mury runęły.
Miałem dziesięć lat, gdy usłyszał o nim świat. W mej piwnicy był nasz klub. Kumpel radio zniósł, usłyszałem Blue Suede Shoes i nie mogłem w nocy spać. A wiatr od nowy wiał, darowano reszty kar, znów się można było śmiać. W kawiarniany gwar, jak tornado, że się wdarł i ja też.
Czy po raz pierwszy zespół Perfect zagra w Kłodzku?
Pierwszy raz, ale to jest bardzo piękne miasto, a byłem tutaj ze swoją żoną w siedemdziesiątym pierwszym roku, czyli czterdzieści trzy lata temu, w Polańce Zdrój, ale zwiedzaliśmy Kłodzko, Kudowę i bardzo miło to wspominam. Byłem wtedy piękny i młody. Bywamy w różnych miejscach na świecie i zazwyczaj to jest wyjazd do pracy i rzadko oglądamy. Na, najlepiej znam lotniska w Brukseli, wiem jak jest w Berlinie, w Londynie, w Vancouver, ale nie, to jest jednak wyjazd do pracy. Chyba że czasami gramy koncert, który zostaje ze trzy cztery dni prywatnie, ale tak zazwyczaj to się niestety nie, nie udaje.
Jakie przeboje dzisiaj usłyszymy?
Naj, najsłodsze, najlepsze, wszystko dla pani. <laughs> I kultowe, i mniej znane, i bardziej znane, i, i będzie i premiera, bo wydajemy dziewiątego czerwca, wychodzi,
Płyty najnowszej.
wychodzi Aniołku płyta z dwanaście nowych piosenek.
Co będziemy mogli znaleźć na tej najnowszej płycie?
Rock'n'rolla, rock'n'rolla. Nie, nie odstępujemy od tego, nie odchodzimy od korzeni, bo to by się mogło źle skończyć. Gdybym ja zaczął rapować albo śpiewać falsetem, w związku z czym takie męskie granie. Telewidzowie telewizji Kłodzkiej są perfect. Kocham was nieprzytomnie. Wszystkiego najlepszego.
Gorącą atmosferę przed występem Gwiazdy Wieczoru zapewniły zespoły Progress Side oraz Centrala pięćdziesiąt siedem. Wszystkie grupy zaprezentowały się z jak najlepszej strony, a muzyczny wieczór przyniósł wiele emocji.